Mamy jeszcze dwa inne projekty, one są wprawdzie nie zaadresowane.
Instytut Rozwoju Zrównoważonego od lat zajmuje się wsparciem osób starszych na wielu płaszczyznach. Służyć mają temu również nowe projekty będące częścią inicjatywy Senior Lider. Senior Obywatel dostarcza starszym osobom wiedzy na temat społeczeństwa obywatelskiego. Senior Fit poprawia kondycję fizyczną i psychiczną, a e-Senior wspiera ich w nauce i wykorzystywaniu nowych technologii.
Nie można w którymś momencie skończyć szkolić, dlatego że ta technologia się ciągle rozwija, wchodzą nowe urządzenia, wchodzą nowe możliwości, nowe aplikacje i między innymi nasz nowy projekt na te potrzeby seniorów odpowiada.
Działania w ramach projektu Senior Lider to m.in. ruch i rekreacja, np. gimnastyka i Nordic Walking, spotkania z lekarzami, zajęcia praktyczne z obsługi smartfonów i poruszania się w internecie, czy przekazywanie wiedzy o zasadach funkcjonowania społeczeństwa obywatelskiego.
Taka wiedza jest potrzebna i to jest wiedza praktyczna, bo my z seniorami po prostu wykonujemy różne rzeczy, piszemy wnioski o finansowanie ich przedsięwzięć. Również piszemy wnioski o dostęp do informacji publicznej.
W projekcie mogą wziąć udział osoby, które ukończyły 60 lat i są mieszkańcami Koszalina lub sąsiednich gmin. Nabór rozpoczął się kilka dni temu i potrwa jeszcze około 2 tygodni. Przewidziano 80 miejsc, z których połowa jest już obsadzona, więc chętni do udziału w inicjatywie muszą się pospieszyć. Informacje o rekrutacji można uzyskać w siedzibie Instytutu Rozwoju Zrównoważonego przy ulicy Wyspiańskiego 12.